To kapitan Rizard, zastępuje Wrzoda pod jego nieobecność. To dla mnie zaszczyt. To nie jest członek naszej milicji. To jakiś robot, czy coś w tym stylu. Próbował wejść w nasze szeregi, żeby się dowiadywać, co knujemy. Proszę daruj mi życie. Lepiej gadaj wszystko, co wiesz, albo skrócę cię o głowę. Ech. No dobrze. Nazywam się Meryl Hoag, nazywałem. Teraz jestem A, I, B698. Pracowałem dla profesora Rolanda Richarda. Mówił, że robimy to dla dobra świata. Okłamał mnie. Wykorzystał nas. Zrobił z nas roboty. Nazwał androludzie. Ale to nie on tym kieruje, jest z nim też drugi. Ma monokl na oku i ostatnio widziałem u niego wieczne oko. Nie pamiętam imienia. Wieczne oko. Kurwa a mać. Takie miał tylko Daruma. Jest źle, bardzo źle. Co ten cały Richard planuje? Planuje. Ech. Wysłał oddziały do kręgu magów, by przejęli wszystkie siły kręgu. Krąg był w rozsypce. Mają szansę. Ostre szanse. Krąg ma dużo, dużo pieniędzy. Richard je potrzebuje. Po co? Do kolejnych niecnych celów. Tak myślę. A więc tak skończyłem. Szkoda.
A, I, B698 niefunkcjonalne.
Dobra robota, Rizard. Diego, Proko. Wy i Rizard pójdziecie do kręgu magów, by nie dopuścić, by Richard zniszczył krąg i okradł go. Poszedłby z wami Milton, ale jest zajęty, ale wynagrodzi wam to Rizard, który ruszy z wami. Pieniądze. O tak. Potrzebuję pieniędzy. Dzięki nim nie będę musiał się żywić tym, co upoluję.
Ech. Jesteśmy, to forteca Anubisów. Wspomnienia. HMM. Wygląda na to, że ta forteca to będzie znakomita kryjówka. Nadich się postarał. Jastrząb, jutro przejmujemy fortecę, ciężki dzień. Chodź ogrzej się przy ognisku. Jastrząb, daj spokój. Tobie wszyscy wybaczyli, to Nadich. Wampirozos popełnił stos błędów i to on za nie odpowie, to fakt. Ale to my to ponaprawiamy. Uda nam się naprawić to, o co walczyła cała drużyna Rika Brzetysławego. Za to zginął Watras i Mario, nie pozwolimy na przegraną. Jeżeli nie chcesz zaraz zginąć, gadaj, kim jesteś. Jestem Opolus i mam dla ciebie propozycję. Potrzebuję pomocy przy przejęciu Khorinis i zniszczeniu paru grup. Czy dawny członek Hoshi nie powinien pomagać? Och, tak, a więc pomóż mi. Mam lepsze zajęcia, spierdalaj, chyba że chcesz zakończyć jak ten smok. Wieczne oczy, wizja smutku. No dobra, a więc idę. Powiedz mi tylko, Hejanie, jak to jest być pokonanym w walce o łuk przez najlepszego łucznika świata oraz twojego przyjaciela Mordwinga? Co? Skąd ty to wiesz? Nikt kurwa nie wiedział o mojej kłótni z Mordwingiem oprócz nas dwóch, to było konieczne. Mordwing miał najlepszy łuk na świecie, łuk Yumi. Ech. Niestety byłem za słaby, żeby go odzyskać, a tak bardzo chciałem udowodnić, że to ja zasługuję na ten łuk. Wszystko się zjebało. Straciłem przez to przyjaciela, wywalono mnie z Hoshi. Musiałem być wdzięczny za to, że Mordwing mnie nie zabił.
A gdybym pomógł ci zdobyć ten łuk, to byś do mnie dołączył? Czemu nie? Niech będzie. Łuk ma wnuk Morduinga, pracuje w Bohaterach Pierścienia w Khorinis. Możemy mu odebrać to cacko. W drogę Opolusie. Diego, Prokop, wchodzimy, szykujcie broń jakby co. HMMM. Pusto. Jest tu ten Richard i jakieś inne numery A, I, D. Na własne życzenie, panie Diego. To jeden z androludzi. To już znak, że oni tutaj węszą, musimy być szybsi od nich. Jeżeli zawiedziemy, możliwe, że przez nas Khorinis będzie miało problemy. Nie możemy na to pozwolić. Moim zdaniem najlepiej będzie sprawdzić świątynię. Dobry pomysł, kapitanie Rizard. Zabił jednego z arcymagów. Kurwa mać. Ej ty, wstawaj.
Zamieniasz się w wilka? To twoje Czujtagong, nie. Nazywam się Nesner i pochodzę z klanu Kanbi. Jestem właściwie ostatni z mego klanu. Obrażasz mnie myśląc, że to Czujtagong. Ja jestem wilkołakiem. O kurwa, wilkołak. Nie wiedziałem, że tu w okolicach Khorinis można spotkać prawdziwych wilkołaków. Dlaczego jesteś ostatni z klanu? My, ród Kambi, jeśli nikt nas nie zabije, dożywamy do 300-400 lat. Mieszkaliśmy w krwawym lesie. Nasze życie jednak mijały. Mordowali nas łowcy głów i ten, którego zwali młodym Najkerdem. Mój klan nie przeżył tego. Rozprysnęliśmy się jak ogniki, nasza krew była ich trofeum. Przegraliśmy, jesteśmy biedni, a ja potrzebuję pieniędzy. Dlatego tu jestem. Wilkołaki są bardzo potężne, widziałem jak walczysz, możesz się nam przydać.
Bo już dawno nasze mózgi wypełnione są Mario. Bo już dawno.